Każdy wie, że kosmos jest ogromny. W sensie w szybkości światła trzeba by było lecieć osiem minut i dwadzieścia sekund, żeby dotrzeć tylko do Słońca. A w porównaniu do innych obiektów kosmicznych Słońce jest bardzo blisko do nas. Nawet do najbliższej do naszego Słońca gwiazdy, Proxima Centauri, w szybkości światła leciałoby się cztery lata i dwa miesiące. No, dosyć daleko jest ta gwiazda. Ale czy kiedykolwiek sobie pomyśleliście, jaki naprawdę kosmos jest wielki? Jakie są dystanse pomiędzy tymi wszystkimi gwiazdami, galaktykami i dalej, i dalej? No to dobrze trafiliście. Spróbuję odpowiedzieć na te pytanie jak najlepiej, jak może szesnastolatek z autyzmem, który ma fiksację na temat kosmosu. Dobra, już nie przedłużam, lecimy. Dobra, każdy wie o naszym Układzie Słonecznym. Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Jowisz, Saturn, Uran, Neptun. Okej, muszę sobie oddychnąć. Lecz, czy wiedzieliście, jaki naprawdę duży jest nasz Układ Słoneczny? jeden A U to średni dystans pomiędzy Ziemią a Słońcem, czyli sto pięćdziesiąt milionów kilometrów. Najdalsza planeta w Układzie Słonecznym, Neptun, jest od nas trzydzieści A U. Lecz Układ Słoneczny nie kończy się z Neptunem. W zasadzie Układ Słoneczny w całości, kończący się na obłoce Oorta, jest rozciągnięty do około sto tysięcy A U, czyli jeden przecinek sześć lat świetlnych. Ciekawe, co nie? A w szkole nie mówią nawet o dalszych planetach karłowatych niż Pluton. A są jeszcze Haumea, Makemake, Eris, nie? I Ceres przed tym wszystkim. O tym nawet nie uczą, przynajmniej mnie nie uczyli. A i w ogóle ciekawe, to jest mniej niż jedna trzecia podróży do Proxima Centauri. A na temat Proxima Centauri... Kosmos międzygwiezdny, czyli kosmos dookoła różnych gwiazd, inaczej kosmos w galaktyce, jest o wiele większy niż sam Układ Słoneczny. W sensie nasza galaktyka, Mleczna Droga, czy jak wolę mówić Milky Way, sama jest około sześćdziesiąt dwa tysiące pięćset razy większa niż nasz Układ Słoneczny. O i ciekawostka, jak patrzysz się w niebo i widzisz te wszystkie gwiazdy, to widzisz poniżej tysiąca gwiazd na niebie. A w naszej galaktyce jest sto do czterystu miliardów gwiazd. Czyli tak naprawdę nie widzisz praktycznie niczego, co jest w naszej galaktyce. Widzisz tylko maluteńki procent maluteńkiego procencika. Dobra, wracając, najbliższa gwiazda, którą widać na niebie, to Alpha Centauri. cztery przecinek trzydzieści cztery lat świetlnych od nas. Proxima Centauri jest cztery przecinek dwadzieścia cztery lat świetlnych od nas, lecz nie widać jej na nocnym niebie, bo jest za ciemna. Nie mylcie się tymi gwiazdami. Dla porównania wyobraź sobie, że jeden A U, dystans od Ziemi do Słońca, to jeden metr. To w tej skali, żeby dolecieć do Alpha Centauri, trzeba by było dostać się ze Szczecina do Poznania. Naprawdę, w skali jeden do stu pięćdziesięciu milionów, dystans do Słońca to jeden metr, a dystans do Alpha Centauri to dwieście sześćdziesiąt sześć kilometrów. Niesamowite, prawda? A Sirius A, najjaśniejsza gwiazda na nocnym niebie, jest mniej więcej dwa razy dalej od nas niż Alpha Centauri. Jest od nas osiem przecinek sześć lat świetlnych. W skali jeden do stu pięćdziesięciu miliardów drogą powietrzną trzeba by było polecieć z Berlina do Cracovia, żeby dotrzeć do tej gwiazdy. Pamiętajcie, że w tej skali Ziemia jest jeden metr od Słońca. Jeszcze jedno porównanie, Betelgeuse, czy jak to rodaki mówią Betelgeza, gwiazda, która za około sto tysięcy lat wybuchnie i będzie jaśniejsza niż pełny księżyc na nocnym niebie, jest od nas około sześćset czterdzieści lat świetlnych. Jak jeden A U to jest jeden metr, to Betelgeza można okrążyć Ziemię ponad dziesięć razy, dopóki się do Betelgezy nie dostanie. Tak daleko jest od nas ta gwiazda.
I przypomnę, że nasza galaktyka jest ponad sto pięćdziesiąt pięć razy większa niż ten dystans. A na temat naszej galaktyki, pora na... A ja przed tym, proszę dajcie suba. Długo trwa robienie tych filmików. Dobra, jak myślisz, że kosmos międzygwiezdny jest duży, to spadniesz chyba zaraz z krzesełka. Nasza gigantyczna, wielka, kolosalna galaktyka to tak naprawdę małe ziarenko piasku we wszechświecie. Nie będę nawet czytał tej liczby, lecz Mleczna Droga zajmuje tylko tyle przestrzeni we wszechświecie. No, mało. Teraz wam pokażę dystans pomiędzy naszą najbliższą galaktyką, Andromedą, a nami. Andromeda jest od nas około dwa miliony i pięćset tysięcy lat świetlnych. To kontynuując ze skalą jeden na sto pięćdziesiąt miliardów, Andromeda jest od nas sto sześćdziesiąt milionów kilometrów. Wiecie jak to daleko? Można by było polecieć do Marsa, wrócić do Ziemi i znowu do Marsa. I pamiętajcie, że dystans pomiędzy Ziemią a Słońcem to jeden metr. jeden metr. No dosyć daleko jest ta galaktyka, no nie powiem. Lecz to jest najbliższa galaktyka do nas. W porównaniu do innych, ona jest tak blisko do nas, no patrzcie, na przykład największa galaktyka, którą znamy, I C jeden jeden zero jeden, jest od nas miliard lat świetlnych, czyli jest od nas około czterysta razy dalej niż Andromeda. I to nie jest najdalsza galaktyka, jest ona dosyć nawet blisko do nas, w tym wielkim kosmosie. Na przykład najdalsza galaktyka Jades G S Z czternaście zero, będę mówił po prostu Jades, jest od nas trzynaście przecinek cztery miliardów lat świetlnych, czyli trzynaście przecinek cztery razy dalej niż I C jeden jeden zero jeden. Inaczej pięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt razy dalej niż Andromeda, najbliższa do nas galaktyka. To jest osiemset pięćdziesiąt siedem miliardów i sześćset milionów kilometrów. I pamiętajcie, że dystans pomiędzy Ziemią a Słońcem to jest jeden metr. Czujesz się mały? Ja na pewno. A jak ten film cię nie zdziwił, to naprawdę nie wiem, co cię zdziwi na tym świecie. Dobra, to koniec. Dziękuję za oglądanie. Proszę dajcie sub- <laughs> proszę dajcie subskrypcję i like bezdomnemu. Napiszcie też w komentarzu. W komentarzach jestem malutki. Jestem malutki. Jak dotarliście do końca. Miłego dnia czy nocy. Pozdrawiam. Siema.